Jeżeli dostajesz do rąk biografię faceta, który na nowo przywrócił w kinie, w telewizji modę na mieczyki, rycerze i tak dalej, dzięki któremu tak naprawdę dostaliśmy grę o Tron, dzięki któremu dostaliśmy piękne trzy Lord of the Rings, mniej piękne trzy Hobbity, czyli tak naprawdę dostajesz człowieka, który wymyślił fantastyczne języki, napisał mnóstwo ciekawych mitologii, jednego z najlepszych opowiadaczy historii i ty musisz teraz opowiedzieć historię o tym opowiadaczu. To szczerze powiedziawszy, ja bym się zesrał w gacie, bo bałbym się ruszyć takiego ciężkiego tematu, żeby nie zrobić sztampowej historyjki, ciężkie dzieciństwo, doświadczenia mnie nauczyły, piszę książkę. Ale chyba twórcy się nie bali, a może powinni, bo niestety Tolkien zawodzi.
The way you follow the rhythms of language. I have to tell you, Mr. Tolkien, I've never come across anything like it.
Tolkien to nie do końca jest biografia filmowa naszego J.R.R. Tolkiena, czy też Tolkiena. Wybaczcie mi, jeżeli będę skakał wymową, ponoć dobra brytyjska Tolkien, ale może my Polacy nie gęsi i swoją wymowę mamy. Powiedzmy. Nie jest to zatem cała biografia, koncentrujemy się na wczesnych latach życia naszego J.R.R. Tolkiena. Kończymy, zanim jeszcze napisał pierwszego Hobbita, więc dzięki temu teoretycznie możemy lepiej zrozumieć, skąd jego fascynacja, jego budowa światów, jego zrozumienie tych właśnie wielgachnych mitologii przyszło. Poznajemy go od malutkiego dzieciaka po ten okres, gdy jest już profesorem. Zatem jest kupa miejsca i kupa do opowiedzenia.
We change the world through the power of art.
Niestety, ten film bardzo szybko wpada w takie encyklopedyczne odhaczanie. To zobaczyłem, bardzo ważne, prawie ważne, ciekawostka, wiecie, takie troszeczkę trivia, czyli dostajemy: ojoj, był biedny za młodu, ojoj, mama umarła, ojoj, był w czymś w stylu sierocińca, ojoj, trafił do szkoły, gdzie był najbiedniejszy, ojoj, pewnie nie do końca się dogadywał ze swoimi kolegami, którzy potem stali się jego kolegami. I tak odhaczamy, odhaczamy, odhaczamy. Ojoj, ciężko mu było na wojnie. Ale problem jest tutaj taki, że w żaden z tych tematów nie zagłębiamy się tak, jak powinniśmy. Ja byłem na tym seansie z koleżanką, gdzie mieliśmy bardzo różne perspektywy. Ja, zafascynowany jego rozumieniem i rozbudowywaniem języków, Szukałem tego, chciałem zrozumieć, jak facet może budować i tworzyć własne języki, ponieważ ja jestem kompletnym beztalenciem i ledwo co cieszę się, że umiem angielski, żaden inny język mimo najróżniejszych prób mi nie wchodzi. I chciałem skumać, o co tu chodzi, jak on to zrobił. Szczególnie, że języki powstały wcześniej niż powstał Hobbit i Lord of the Rings. Zatem dla mnie już tutaj jest odpowiedź do tej całej reszty. Ona znowu chciała zrozumieć, jak on tą swoją wyobraźnię rozwijał. Chciała skumać troszeczkę ten magiczny świat Tolkiena. I po seansie zarówno ja, jak i ona, no jesteśmy zawiedzeni. Bo ja na przykład dostałem sceny, gdzie on zaczyna dyskutować z jakimś profesorem, gdzie zaczynają się wymieniać troszeczkę wiedzą, gdzie jeden opowiada, co robią języki, albo jak powinniśmy te języki budować. I super, myślę, o, pójdziemy w tę stronę, chociaż dłużej. 3 minuty, sru, film ucina, idziemy gdzie indziej. Mamy z drugiej strony scenkę, gdzie ona opowiada jakąś bajkę i widzimy pokój ich i jakieś tam rysuneczki, nie rysuneczki. I okej, to jest fajne, to jest takie delikatne pokazanie, okej, tutaj dostaliśmy ten element, który później był potrzebny do tego i tak dalej. Nie jest to wszystko chamsko wpychane ci do gardła, czyli o popatrz, to będzie Szeloba, o popatrz, ten rysunek będzie wykorzystany później, o popatrz, pierścień Złotorenu, coś tam, to potem on to wykorzysta. Nie, nie, to się pojawia, to ma swoją fabularną rolę do odegrania w tym filmie, a my oczywiście znając Lord of the Rings, znając Hobbita, znając Silmarillion, możemy potem, a to rzeczywiście, a to ciekawe i tak dalej. Tyle, że no właśnie, jeżeli ty widziałeś te filmy albo czytałeś te książki, no to oglądasz ten film i mówisz, a no to może się łączyć z tym, to może się łączyć z tym. Dokładnie jakbyś czytał jakąś encyklopedyczną notkę. Nie ma tutaj odwagi, by powiedzieć, dobra, idziemy w jeden z tych tematów i zagłębiamy się mega. Na przykład lądujemy w czasie pierwszej wojny światowej, zakopmy się tam na długo, niech to będzie jedno z najważniejszych doznań. Niestety. Albo pójdźmy do tego Oxfordu, do Cambridge, do wymiany pomiędzy jedną a drugą uczelnią, do tego, skąd miał znajomych tu, znajomych tam, jak tutaj, jak on się rozwijał i tutaj zróbmy z niego troszeczkę takiego językoznawcy. Ja aż czekałem, że dostanę troszeczkę piękny umysł i Johna Nasha na nowo i to chciałem zobaczyć, jak on widzi te języki, jak on to rozumie lepiej niż inni. Albo pójdźmy w samo dzieciństwo, bardzo się tam skupmy na tym, gdzie ta wyobraźnia się rozwija. Ten film nie potrafi się na to zdecydować, idzie trochę tu, trochę tu, trochę tam, lecimy, troszeczkę skaczemy czasami, czyli jesteśmy niby w pierwszej wojnie, potem idziemy wcześniej, jesteśmy w pierwszej wojnie znowu teraz do dzieciństwa i tak sobie skaczemy bardzo delikatnie, bez żadnych, nie wiem, strasznych wolt i efekt jest taki, że ten film nie jest zły, ale z pewnością zawodzi i z pewnością no jest rozczarowaniem. Czy większym, czy mniejszym, to zależy od ciebie, ponieważ kurczę, no to jest film, który ja bym sobie z chęcią zobaczył w sobotę czy w niedzielę, tam o godzinie 20. Aktorstwo jest fajne, Lily Collins, którą niedawno widziałem, Dobry, Zły i Brzydki, gdzie grała byłą partnerkę Teda Bundy'ego. Widać różnicę, to i fajnie, bo widzę, bo ta aktorka no ma coś w sobie, potrafi zagrać bardzo delikatnie, Super, bardzo urocza dziewczyna. Nicholas Hoult stara się, stara się w cholerę jak może, chociaż ma ciężką rolę, ponieważ on musi zagrać i 17-latka, i 30-latka. I są momenty, gdzie ja mam problem z określeniem jego wieku, no bo kurczę, no jego fizyka niestety na to nie pozwala, ale zdecydowanie no jest coś w tym jego Tolkienie i ja osobiście go bardzo kupuję. Jest to film z takim cudownym tematem, choć nie twierdzę, że łatwym, że boli mnie, że dostaliśmy tak prostą wersję opowiedzenia tej historii. Jestem przekonany, że znajdą się osoby, które będą się bawić świetnie, ale wydaje mi się, że dla jednego z najlepszych opowiadaczy historii, no to zwykłe opowiedzenie historii, to co dostaliśmy tutaj, to jest zdecydowanie za mało. Ja mam ogromne poczucie niedosytu, chciałbym więcej i boli mnie jak cholera, że dostałem tylko sztampową historyjkę, taką jakbym przeczytał, nie wiem, na 20 stronie Newsweeka umarł ktoś tam i zrobimy mu króciutki biogram. Ale może w jakiś sposób was ten film przekonał, więc dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli faktycznie jest lepiej, ja czegoś nie widzę i może jest to film dużo, dużo ciekawszy. A jeżeli wam się nie podobał, także czekam na komentarze. Nie zapomnijcie zajrzeć na patronite.pl/Brody z kosmosu. Jeżeli macie ochotę, możecie dołączyć do Brodatej Braci, zostać patronem, dzięki czemu decydujecie na co idę do kina, dostajecie dostęp do dodatkowych materiałów, do dodatkowych ekskluzywnych zdjęć, filmików i wcześniej wiecie, co będę planował, co robię i tak dalej. Zatem jeszcze raz patronite.pl/Brody z kosmosu. Jeżeli przypadł Ci do głowy ten materiał albo inny materiał na Brodach, to bardzo Ci dziękuję i zapraszam do subskrybowania kanału. My widzimy się zatem następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie!